Indiana Line nie zwalnia tempa. Za nami premiera kolejnego modelu z flagowej serii tego producenta. Dziś sprawdzimy, co oferują nowe podłogówki Indiana Line Diva 6. Czy to rzeczywiście prawdziwy flagowiec, na który warto zwrócić uwagę, czy może po prostu lekko ulepszona Diva 5 z dodatkowym driverem? Przypatrzmy się im z każdej strony pod kątem wykonania, dźwięku i tego, w jaki sposób mają szansę się wyróżnić w swoim przedziale cenowym. Ja mam na imię Janek i zapraszam na film. Zaczynając od wyglądu. Diva 6 w typowym dla tej serii stylu prezentuje się klasycznie, ale zarazem nowocześnie. Mamy tu solidną bryłę i lekko pochylony panel przedni. To niby mały detal, ale jednak nadaje charakteru i wzmacnia sztywność całej konstrukcji. Bas refleks skierowany jest ku dołowi, co daje nieco więcej komfortu podczas ustawiania kolumn, a front możemy opcjonalnie zakryć magnetycznymi maskownicami. Osobiście wolę kolumny bez maskownic. Pokazują wtedy pełnię swojego designu i lepiej oddają ducha projektu. Jestem ciekaw, jak wy to widzicie. Napiszcie w komentarzach. W kwestii jakości wykonania Indiana Line jak zawsze trzyma się wysokich standardów. Całość sprawia wrażenie solidnej i dobrze przemyślanej konstrukcji. Przód jest lakierowany, a reszta pokryta winylem naprawdę dobrej jakości. I powiem wam, że taki poziom wykończenia zwykle spotyka się w droższych modelach. Wszystko jest idealnie spasowane, bez żadnych widocznych niedociągnięć. To, na co zwróciłem uwagę, to to, że kolumny są dosyć ciężkie. Zerknąłem w specyfikację i ważą 18,5 kg przy niecałym metrze wysokości, co oczywiście jest na duży plus. Oznacza to, że obudowę zrobili z dużej gęstości materiału, a wewnątrz mamy pełno wzmocnień, co z kolei ma przekładać się na większą sztywność i lepsze tłumienie niechcianych rezonansów. Diva 6 to konstrukcja trójdrożna, co na starcie odróżnia ją tym od Divy 5, która jest konstrukcją dwuipółdrożną. Mamy więc nową zwrotnicę zaprojektowaną specjalnie do tego modelu. Nic dziwnego, bo to nie lada wyzwanie dobrze zestroić ze sobą aż 5 driverów w jednej kolumnie. Co do przetworników, to w średniotonowym i basowcach mamy zastosowane bardzo dobrze nam już znane membrany z materiału Curve oraz ich autorskie zawieszenie Dual Wave. Brzmi to może nieco technicznie, ale w praktyce takie połączenie przekłada się na lepszą kontrolę i precyzję dźwięku w zakresie średnicy i basu. Ciekawym rozwiązaniem jest osobna komora dla przetwornika średniotonowego, co ma pomagać w uzyskaniu czystszych i bardziej wyrazistych średnich tonów.
Cały zestaw dopełnia nam tweeter, mający za zadanie oddać szczegóły, których możemy się spodziewać po kolumnach w tym segmencie cenowym. Pod względem technologicznym to bardzo dobrze przemyślana konstrukcja i szczerze mówiąc byłem zaskoczony, jak zaawansowanych rozwiązań tutaj możemy się doszukiwać. Przechodząc do tego, co najważniejsze. Jak to gra? Brzmienie Diva 6 można określić jako wszechstronne i zbalansowane. Ani za jasne, ani za ciemne, co czyni je dosyć uniwersalnymi. Można by pomyśleć, że to tylko większa wersja Divy 5 z mocniejszym basem, ale w rzeczywistości czuć różnicę. Producent twierdzi, że przetworniki są zoptymalizowane specjalnie pod ten model i faktycznie coś w tym jest. Bas jest tu pełen głębi, dynamiczny, a przy tym bardzo dobrze kontrolowany. Nie przytłacza, ale daje mocne fundamenty. Średnica brzmi czysto, nie ginie w tłumie, a wysokie tony są klarowne, ale bez zbędnych przerysowań. Całość charakteryzuje się dobrą dynamiką i szeroką sceną dźwiękową, co sprawia, że te kolumny rzeczywiście mogą się odnaleźć w praktycznie wszystkich gatunkach muzycznych. Oczywiście same kolumny to tylko połowa sukcesu. Diva 6 potrzebuje odpowiedniego partnera, by pokazać pełnię swoich możliwości. Choć są to uniwersalne kolumny i dobrze grają z wieloma różnymi wzmacniaczami, to ja od siebie bardzo lubię połączenie Indiany z Yamahą. Idealnie więc pasuje nam tutaj RN1000, gdzie balans i kontrola brzmienia wypadają bardzo dobrze i jest to taki mój wyjściowy zestaw, który zadowoli większość zainteresowanych. Ale z ciekawości sięgnąłem też po coś mocniejszego, a mianowicie Yamaha RN2000. No i nie sądziłem, że zrobi to na mnie tak dobre wrażenie. To zestawienie pokazało pełnię możliwości szóstek. Grałem praktycznie pełnym piecem i najróżniejsze kawałki elektroniczne i rockowe, a kolumny nawet na chwilę nie zająknęły się. Nie ukrywam, dość mocno mnie to zaskoczyło, bo nie spodziewałem się, że kolumny z tego przedziału cenowego poradzą sobie z taką werwą. Diva 6 to naprawdę mocny zawodnik w swojej kategorii cenowej. Mamy tu solidne wykonanie, ciekawy design i naprawdę przemyślaną konstrukcję. Zaskoczyło mnie, jak wiele technologicznych rozwiązań można znaleźć w tych kolumnach, pomimo tego, że jest to przecież tylko kolumna pasywna. Jeśli rozważacie zakup kolumn w tej półce cenowej, Diva 6 to zdecydowanie model, który warto mieć na liście. A nawet jeśli celujecie w nieco wyższy budżet, zachęcam do odsłuchania tych kolumn. Mogą Was zaskoczyć. Jestem ciekaw, co Wy sądzicie o nowych Divach. Dajcie znać w komentarzu. Zapraszam też do naszej strefy wiedzy na stronie, gdzie znajdziecie więcej artykułów i poradników na temat sprzętu audio. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym materiale.